1, 2, 3, 4.
Cześć, witajcie na kanale Kamejka. Ja mam na imię Kamila i jeśli jesteście po raz pierwszy tutaj, a interesują Was treści modowe, lifestyle'owe, no i przede wszystkim jesteście lumpeksowymi miłośnikami, to czeka na Was przycisk subskrybuj. A w dzisiejszym Tour de Lumpeks zabieram Was do Pszczyny. Jedziemy do lumpeksu Tekstylowo, czyli sieciówki, w której już byłam. I mam z nią takie średnie skojarzenia, jeżeli ktoś jest na bieżąco, to pewnie wie, jak tam było na zakupach, ale dzisiaj mam nadzieję, że czeka na mnie tam coś naprawdę fajnego. No i zachęciło mnie odwiedzenie tego miasta to, że jest stosunkowo blisko, dlatego że słuchajcie, pisaliście propozycje, natomiast one na razie mnie troszeczkę nie są do realizacji na ten moment, dlatego że są zbyt odległe i po prostu chciałabym zrobić naprawdę niezłą wycieczkę, więc oczywiście serdecznie dziękuję za to, za te wszystkie komentarze. Zachęcam także do pisania pod tym filmikiem, żebyście może jakieś kolejne miasta, kolejne miejscowości wypisali, bo ja naprawdę je przeglądam i zawsze sobie zerkam. No a poza tym wiecie, to jest zawsze fajnie i miło mi się czyta wasze komentarze, cokolwiek tam napiszecie. No i tak, jeśli chodzi o ten lumpeks tekstylowo, to ja jestem na takiej grupie na Facebooku właśnie takich miłośników lumpeksu i tam dziewczyna wstawiła bardzo fajne rzeczy, zdjęcia ciuchów i napisała właśnie, że ona bardzo lubi lumpeks tekstylowo, bo znajduje tam wiele perełek. Więc to też mnie zachęciło, żeby dać jeszcze szansę temu właśnie tej sieciówce. No i jedziemy sobie tam właśnie, zobaczymy, co tam dzisiaj na mnie czeka. A teraz Wam pokażę może kilka widoczków z trasy. Chociaż ona będzie dosyć krótka, ale może coś ciekawego będzie.
Może mnie być tutaj słabo słychać, bo jestem w parku w Pszczynie, przechodzę właśnie przez mostek. Bardzo, bardzo lubię to miejsce, jest tutaj naprawdę bardzo ładnie. Ja już wyszłam z tego lumpeksu jakiś czas temu i powiem Wam, że kupiłam co nieco. Myślę, że to nie będzie mój ulubiony lumpeks i w ogóle oczywiście zgapiłam, bo sprawdzałam na necie, było 75%, wiecie, napisane. Ja sobie tak na szybko sprawdziłam. No i uznałam, że okej, czyli jest minus 75. No, okazuje się, że nie, w tym lumpeksie troszeczkę inaczej oznaczają. Jest 75% ceny, czyli jakby minus 25%. Także co nieco tam kupiłam. Powiem Wam, że naprawdę były fajne rzeczy, na pewno lepsze aniżeli wtedy, co trafiłam na ten ostatni dzień wyprzedażowy w tym lumpeksie tekstylowo w innej miejscowości. Ogólnie bardzo dużym plusem jest godzina otwarcia, bo jest to otwarte do 20.
Wasza ulubiona prezenterka odzieży używanej powraca, słuchajcie. Chciałam Wam podsumować szybko ten lumpeks. Jeśli chodzi o to miejsce, to było całkiem w porządku. Chyba te lumpeksy tekstylowo są po prostu duże, dlatego że tam też było sporo miejsca i faktycznie było dużo towaru różnego, naprawdę rozmaitego. Były rzeczy dla dzieci, dla mężczyzn, dla kobiet, buty, kostiumy kąpielowe, no po prostu wszystko. Znowu była ta sama sytuacja, co w poprzednim tekstylowo, czyli te wieszaki z sukienkami były mega wysoko jak dla mnie i z uwagi na to, że tych sukienek było dużo, to sobie wyrobiłam bicki z przeglądania ich. <laughs> A tak serio, no słuchajcie, ciężko mi było tam wgrzebać w tych sukienkach, no bo one były po prostu zawieszone wysoko, ale co nieco udało mi się kupić. Ogólnie, jeśli już tak się umówiliśmy, że wystawiam tutaj oceny, jestem sędzią. Jak widzicie, dzisiaj nawet się ubrałam w koszuli, żeby było super elegancko, jak na poczciwego sędzię przystało. Nie, mam głupi humor taki wiecie, ale to myślę, że jak oglądacie regularnie, to wiecie, czego możecie się spodziewać. Więc słuchajcie, daję temu lumpeksowi, temu second handowi, myślę, że takie 6 na 10. Nie ujęło mnie nic tak szczególnie bardzo. Ceny jak w innych lumpeksach. Ostatnio dostałam komentarz od jednej z Was, chyba to była kobieta, dziewczyna, tak mi się wydaje, że ona kupuje takie rzeczy nawet po 2 zł, które ja pokazuję i tak dalej. Słuchajcie, tak, pewnie, że się da, jak najbardziej. Ja też jak mam obcykany lumpeks i chodzę, to wiem mniej więcej, czego mogę się tam spodziewać, kiedy, gdzie, jak i w ogóle. Natomiast to są takie nasze wspólne przygody i wycieczki w poszukiwaniu właśnie takich perełek w lumpeksach, także wiecie, to działa troszeczkę na innej zasadzie, więc tutaj musimy przymknąć na to oko i wziąć to pod uwagę. A teraz przejdę już do pokazywania. Pierwszy ogień pójdzie bluzka. To jest bluzka w takim kolorze nudziakowym z takim kwadratowym dekoltem, więc to jest coś, co jest teraz w modzie. To jest teraz w modzie, to jest na czasie, rozumiecie to, o co chodzi? <laughs> Więc ten dekolt mi się spodobał. Ona pochodzi z H&M-u i jest w rozmiarze M. Nie wiem, czy to dostrzeżecie, tutaj muszę Wam z bliska pokażę, żeby było widać. To jest taki prążkowany materiał, typowo sztuczny. Ona tutaj chyba metkę, z tego co kojarzę, ma wyciętą. Tak, nie ma tutaj, nie, jest, sorki. Pomyliło mi się z czymś innym. Natomiast to będzie tak, 90% poliester i 10% elastan, czyli typowo sztucznie, typowo worek na śmieci. <laughs> Ale nie, słuchajcie, w zależności od tego, jaki ten poliester jest, to tak jak mówię, czasem po prostu te z poliestru ubrania nie są takie złe. Co jest ogromnym plusem, no to to, że wyprałam i jest jakby spod żelazka, a nawet jej nie dotknęłam żelazkiem, więc ona na pewno nie będzie się gnieść. Tutaj jest ten delikatny prążek, ona jest mocno elastyczna. Mogłaby być to S, ale wiecie, no w lumpie to tak nie można sobie znowu różdżką rzucać i wybierać. A spodobała mi się tak, powiem Wam szczerze, że po prostu Takie rzeczy bardzo lubię, bo to jest taki klasyk, zwykły, do który pasuje do spodni, do jeansów, do jakichś materiałowych spodni, do jakichś sukien, spódniczki. Ale też właśnie to, co fajne jest, to po prostu jest ten dekolt inny, także to troszeczkę urozmaica, powiedzmy, tą nudną rzecz. No i myślę, że po prostu to jest taki zwyklak, ale ten kolor mnie też ujął. Mamy też bluzeczkę z Reserved, czyli idziemy tak dosyć sieciówkowo. I to jest taka bluzeczka z dekoltem w serek, taka zakładana, można powiedzieć. Natomiast ona nie jest związana, ale tutaj już tak przeszyta właśnie na maszynie. Podobają mi się rękawki, bo one nie są takie super krótkie, tylko powiedziałabym takie delikatnie nad łokieć. Bardzo fajnie wyglądają. Ja lubię takie bluzki też właśnie z takim troszeczkę dłuższym rękawkiem, bo to tak fajnie leży na sylwetce. I tutaj nie mam właśnie tej metki ze składem wyciętej, natomiast wydaje mi się, że to też nie będzie, wiecie, nic z wysokich lotów, jeśli chodzi o materiał, dlatego że no pewnie tutaj jest większość tego sztucznego materiału, ale spodobał mi się ten dekolt tutaj w serek właśnie taki zakładany, kopertowy, bo myślę, że to jest coś fajnego i będzie ona spoko wyglądała właśnie zarówno na elegancko, jak i tak bardziej, wiecie, na co dzień, bo ja też takie rzeczy lubię, po prostu wygodnie mi się w tym śmiga i dobrze chodzi. Ona jest jeszcze lekko wilgotna, natomiast też jej nie prasowałam i jak widzicie, no raczej nie jest gniotem, nie gniecie się. Kolor jest czarny, jest opcja, że w ogóle w tej bluzce, to powiem Wam, nikt nie chodził. No i co, to jest też znowu taki zwyklak, ale ja lubię takie rzeczy, więc no wiecie, też kupuję to, co mi się podoba i w czym będę chodzić. Także ona jest z takich krótszych troszeczkę bluzeczek, co też jest na plus, no bo dla mnie, jako dla niskiej osoby, no to wiecie, często mam tak, że po prostu bluzki są gdzieś za długie i później nie ze wszystkimi dołami to dobrze wygląda i dobrze współgra, a też nie zawsze jak wkasamy coś w środek, no to wygląda to spoko, bo czasem lubią się robić takie bułki, warstwy i różne inne dziwne rzeczy, które nie do końca wyglądają spoko. Dlatego myślę, że ta bluzka, no na pewno będę w niej chodzić, a co Wam też powiem, że ostatnio w podobnej bluzce, tylko ona miała dekolt tutaj taki zwykły, półokrągły, zrobiła mi się dziurka, trochę się ona zniszczyła, także pewnie ta mi ją zastąpi.
Jak mówiłam, że robiłam te bicki przy poszukiwaniu sukienek, to nie próżnowałam i <laughs> udało mi się coś znaleźć. Znalazłam sukienkę taką z Mohito w rozmiarze 32, czy to jest XS. Natomiast Mohito, ta rozmiarówka jest taka dosyć, powiedziałabym, zawyżona, bo ja tam kiedyś coś mierzyłam, to 36 to w ogóle była duża. Pewnie zależy to oczywiście od fasonu, od rzeczy i tak dalej. Natomiast już tak wiem, że tutaj jakby wzięłam, zobaczyłam, że Mohito 32, patrzę na fason, mówię, powinno to przejść. No i faktycznie jest spoko. Spodobał mi się kolor, bo to jest taki brudny róż, ale jak widzicie, nie taki, wiecie, czasem jest taki róż, po prostu taki pink, po prostu uderzający, taki brzydki, taki, nie wiem, jak to powiedzieć, na pewno wiecie, każdy ma jakiś taki odcień różu, którego nie lubi, więc to jest właśnie ten, który mi pasuje. On trochę inaczej wygląda w kamerze, bo jest troszkę jaśniejszy, a tutaj jest taki pudrowy, przybrudzony lekko różyk. Rękawki widzę, ten mi się tutaj wyprostował, bo one są tutaj delikatnie podwijane właśnie, tak wiecie, te brzegi, przez co wygląda to tak, powiedziałabym, nonszalancko. I ona tutaj ma troczki. Troczki są wykończone takimi srebrnymi elementami, no i ma kieszenie. Dajcie znać, czy Wy też lubicie sukienki z kieszeniami. Ja kiedyś właśnie dawno temu, lata temu z koleżanką na lumpie dorwałam sukienkę z kieszeniami i wtedy się po prostu zakochałam. Stwierdziłam, że nie wiem, wiecie, nie noszę w tych kieszeniach nie wiadomo czego. Z reguły nic nie noszę, także to jest bardzo logiczne, co ja mówię teraz, ale po prostu lubię te kieszenie, bo zawsze można sobie, nie wiem, włożyć tam ręce czy coś, cokolwiek. Po prostu jakoś te sukienki są takie, mają taki troszeczkę inny vibe, więc to mi się podoba. To jest fajne to to, że te troczki to nie jest tak, tylko takie pic na wodę fotomontaż, ale nimi się da podkreślić talię, dlatego że ten sznureczek tutaj wszystko ładnie zbiera. To, co może nie do końca mi się tak podoba, to zamek z tyłu, który jest wykończony takim serduchem. Widzicie? To jest też takie srebrne serducho, no niby tego nie widać, wiecie. Jakby to było gdzieś z przodu, to so-so, nie wiem, czy by mi się to spodobało, ale jest z tyłu, więc okej, może być. I to jest sukienka w 100% z wiskozy, więc no ja jako królowa i <laughs> naczelna zwolenniczka wiskozy bardzo się cieszę. Gniecie się, wiadomo, tak, ale ja lubię i powiem Wam, że no pewnie ona będzie tutaj problematyczna, jeśli chodzi o tę strefę, że tak powiem, tylnią, jak się usiądzie. <laughs> Ale wydaje mi się, że po prostu ja już jestem do tego przyzwyczajona i jednak wiskoza to jest super materiał, dlatego że ona jest mega na lato, na upalne dni, bo ona tak nawet przyjemnie chłodzi. I po prostu, wiecie, ona nigdzie się nie klei do ciała, jest bardzo przewiewna, taka komfortowa i ten materiał sam w sobie jest po prostu taki chłodny lekko, więc nawet lepszy niż bawełna moim zdaniem.
Jest tak delikatnie na pół okrągło wykończona, ale tak bardzo delikatnie, w zasadzie bardziej na prosto, tylko te boczki są troszeczkę ścięte. No i tutaj mamy takie maleńkie wycięcia, więc ona jest tak wykończona. Bardzo, bardzo fajna sukienka. Tutaj pod biustem też ma takie małe zaszewki, przez co wygląda bardzo fajnie i ja uwielbiam takie rzeczy, naprawdę. To jest taki jeden zakup, z którego jestem mega zadowolona i po prostu wiem, że chodzić w tym będę. I wiem, że po prostu ta sukienka mi na pewno posłuży na długo. Słuchajcie, ja mam wkrętkę ostatnio na kolory, takie żywe kolory, fuksjowe. Bardzo podoba mi się taki róż, taka fuksja, konkret, taki trochę neon, wiecie, o co chodzi. Bardzo mi się podoba, natomiast nic takiego nie mogę sobie upolować. Ale też bardzo podoba mi się krata. Krata to chyba jest coś takiego, co w zasadzie z mody nie wychodzi, bo zawsze w sezonie jakimś coś się trafi. I znalazłam, na początku myślałam, że to jest, słuchajcie, wzór pepitki, ale później tak się przyjrzałam, że to jest drobna krata. I jest to koszula. Koszula w rozmiarze M z firmy Tom and Rose. Ja to kojarzę, ale nie, chyba nic z tego nie mam tak za bardzo, ale kojarzę ubrania po prostu, że gdzieś tam mi czmychnęły. I właśnie to jest MK. Chciałam ją, po to wzięłam ją dlatego, żeby ona była taka właśnie luźna. Nawet L-ka by mi odpowiadała, albo i nawet jeszcze XL-ka, słuchajcie, dlatego, że ja właśnie chciałam taką większą koszulę. Ta jest spoko o tyle, że mogę ją zapiąć i ona wygląda dobrze, ale też kupiłam z takim zamysłem, żeby nosić ją do topu, do t-shirtu jakiegoś takiego, wiecie, czy bluzeczki na ramionczkach, takiego t-shirtu to może niekoniecznie. I to jest po prostu super rzecz, żeby zarzucić i do spodni, i do spodenek. Mi się taki styl bardzo podoba, luzacki, taki wiecie, na co dzień po prostu wygodny. Ona jest także w 100% z wiskozy, więc to jest świetne. Kolor bardzo uniwersalny, bo ta kratka jest czarno-biała. W zasadzie pewnie jak z daleka pokazuję, to tutaj to nie widzicie do końca dobrze tego rozmiaru, tego wzoru, bo to się pewnie tak zlewa w dali. Przynajmniej ja tak widzę, ale słuchajcie właśnie, wtrącę. Ja tak widzę, bo ja nie mam dzisiaj soczewek, a to słuchajcie dlatego, że po prostu coś mi się stało w oko i nie chciałam już zakładać soczewek. Jest pogoda tragiczna, więc musiałam odpalić lampę, która niewiele daje, a nie mogłam, nie chciałam też zakładać okularów, żeby Wam po prostu się dwa kółka orbity nie odbijały w okularach, więc nie chciałam, żeby to tak było. A ta koszula jest, wracając do niej, oczywiście jest rewelacyjna i myślę, że takie rzeczy po prostu są super. Ja bardzo je lubię i powiem Wam, że spoko. Na pewno będę nosić, jest wykończona Całkiem w porządku, wiecie, tutaj no nie jest to jakieś super wykończenie, że nigdzie nie wystaje żadna nitka, ale nie jest źle. Czarne guziczki, jest też guziczek zapasowy tutaj w środku właśnie przyszyty, także gdyby w razie czego coś mi odpadło, odleciało, to sobie to, wiecie, można na szybko nitką przychwycić. I ona jest też tutaj zbierana z tyłu tak delikatnie, więc to jest znowu kolejny plus. Z uwagi takiej, że po prostu ją można też będzie włożyć na przykład do spódniczki, dzięki temu, że ten materiał jest taki opływowy, ale też będzie właśnie można, tak jak wspomniałam wcześniej, nosić na luzaka.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild.
Z moim rozchwianym kucykiem tutaj chciałam Was jeszcze serdecznie zaprosić na, po pierwsze, moje Vinted, gdzie możecie sobie zobaczyć, bo wystawiam tam rzeczy, które kupiłam i w lumpie, ale też te, które są już wcześniej w mojej szafie, z innych jakichś sklepów, sieciówek i tak dalej, a po prostu już mi się trochę znudziły i postanowiłam je sprzedać, ale też zapraszam Was na mojego Instagrama, bo chciałabym tam zacząć działać naprawdę, wiecie, regularnie i potrzebuję jakiejś dawki motywacji, a kto jest najlepszą motywacją? Oczywiście Wy, więc bardzo się ucieszę, jeżeli tam wpadniecie i zostawicie po sobie jakiś ślad, czy to w postaci obserwacji, czy to w postaci jakichś komentarzy, wiecie na pewno co robić. Tutaj już Was nie muszę kierować. Ostatnio też pomyślałam, że Was tak ciągle żegnam takim zdaniem, że dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłej niedzieli. A przecież specyfika YouTube'a jest taka, że Wy możecie to oglądać cały czas, nie tylko w niedzielę, ale i w pozostałe dni, nie tylko do śniadania, ale i do kolacji, albo jak nie możecie spać w nocy. Także dzięki za oglądanie, to się nie zmieniło, nadal Wam dziękuję, ale tym razem już z innym pożegnaniem, bo zapraszam Was do oglądania też pozostałych odcinków poprzednich z serii Tour de Lumpeks. Tutaj widzę Wam na górze playlista z tej albo z tej strony, nigdy nie wiem, dlatego z którejś wyjedzie na pewno. No i co? Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Koniecznie piszcie komentarze, oczywiście udzielajcie się i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!